Cześć wszystkim, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kampanii. Kampania kogo? Kampania Sylwan, misja czwarta bodajże. Niech ja sobie tutaj zerknę. Brot Strategie, czy macie jakieś do mnie komentarzyki, moi drodzy? Czy coś, jakieś pytania są do mnie? Odpowiemy sobie w tym odcinku na ten temat. Porozmawiamy. Nie ma żadnych komentarzy, to też możemy zaczynać. Jak widzicie, troszkę sobie już tutaj polataliśmy naszym bohaterem. Tymi się pobijemy. Nie ma żadnych strat. trzy tysiące expa. Wyjdźmy sobie tutaj. Zobaczmy, żeby tu tiru czasem nie było, bo nie chciałbym już go odnaleźć. A coś tam, jakieś straty są. Niech będzie. My sobie naszego bohatera strasznie ulepszymy dzięki temu. Tu jest tyle tych jednostek, tyle tych siedlisk, które umożliwiają nam o, odporność na magię. Oczywiście, że tak. Plus jeden obrony, jak widać. Jest dobrze. Dobra, weźmiemy hajs. Okej, ci na pewno się do nas dołączą. Czemu nie? Zapraszam, czym chata bogata? No tych nimf to ja nie chcę. Mamy wielkich druidów. Z tymi powalczymy. Jak zwykle nic się nie stało. Okej, no i mamy pieniądze jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz pieniądze. To zastanawiam się, bo ja tutaj tych artefaktów nie zebrałem. Czy mogę coś ulepszyć? Mogę. Ja zebrałem pewne artefakty, a widzicie, znalazł cztery starożytne artefakty. Trochę niefajnie, niefartownie. Ja bym tutaj wyszedł jeszcze, bo nie zbadałem tych rubieży. A chciałbym to uczynić czym prędzej, zanim pójdę w dalszą przygodę. Zanim się dalej pobawimy. Chciałbym wszystkie, wszystkie te em, siedliska, wyspy przebadać, sprawdzić, żeby, żeby po prostu rozwinąć bohatera na, na maksymalny poziom. Dzięki czemu będzie nam łatwiej w ostatniej misji, też w różnych innych scenariuszach. Tutaj nie byłem, a warto by było się zainteresować. Tancerz wojny oczywiście, że się zgodzę. No i właśnie doświadczenie. Zobaczmy, tutaj byłem na tej wysepce. Ok, niech będzie. No ale doświadczenie zawsze sobie zbiorę. No i wejdziemy sobie tutaj. Pojedziemy tym razem. Przepraszam, że wam tak przeciągam, przedłużam tą rozgrywkę, ale tak jak mówię, bardzo mi na tym zależy. O, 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 o. Dziękuję, kolejne expy. Bardzo mi na tym zależy, żeby przebadać wszystkie te tereny, zdobyć te artefakty. Bo dziwne, no ja zdobyłem już dwa te starożytne artefakty, ale no nie wiem, czy to są starożytne, no smoki tego broniły, no to powinno być mocny artefakt, powinien być, nie sądzicie? A tu jednak grubo się pomyliłem i jednak nie ma tak fajnie.
Może ile ja tu muszę biegać, prawda, po tym wszystkim, żeby podejść na tą wyspę. Ale jak widzicie, mam dość duży zasięg, więc nie jest mi to straszne w żaden sposób. Ale wiadomo, że mniej punktów dostanę na tej kampanii, bo przeciągam to tak w takim strasznym tempie, ale dzięki temu jesteśmy tutaj. Możemy sobie... Co my tu mamy? Tego nie kupimy, ale możemy odwiedzić tą wyspę. No i znowu wybustować troszkę bohatera. Nam się to bardzo przyda. Jest druid, którego możemy wziąć. Weźmiemy sobie za tą panią. Okej. No i tak jak mówię, dostaliśmy... Tutaj nic nie wejdziemy sobie niestety. Dostaliśmy troszkę jednostek, dostaliśmy też doświadczenie i zwiększymy sobie, zwiększyliśmy sobie moc zapewne, czy to wiedzę. No i ja tak jak widzicie eksploruję te wszystkie tereny. Polecam wam jak najwięcej przedłużać te gry, żeby wyboostować swojego bohatera, bo to się wam w późniejszej fazie gry bardzo opłaci. Jest sens? Nie. Dobra, na której wyspie ja jeszcze nie byłem? Nie byłem nie tutaj, ale tu będzie Tiru. No właśnie, tu już jest Tiru. Rzecz neutralny, tu już jest Tiru. Na tej wyspie tu mnie jeszcze nie było. Tu byłem. Tu mnie też nie było, ale tu nie wiem jak wejść. Ale tu wiem jak wejść. No to sobie tam wejdziemy. No, przedłużymy trochę. Wybaczcie, że to tak wygląda. No ale bohater musi być wybustowany. Ja zawsze o tym mówię, że lepiej coś takiego robić. I polecam wam na przyszłość, żeby też w ten sposób, też w ten sposób grać. Ok. Tu bym mógł ulepszyć jeszcze nasze jednostki. Mamy druida. Którego zapewne ulepszę. No, jedenaście druidków to nie jest tak źle. Dobra, lecimy cały czas. Podziemia już też przeszukałem, tylko nie wiem co z tymi artefaktami, ponieważ no wszystkie wyspy praktycznie przeszukałem. Oczywiście się zgodzę tutaj. No i widzicie, kolejna obrona, tu mamy atak, mamy też expy z tych zombiaków. Słaby przeciwnik, a expów bardzo dużo. Nie ma co narzekać. Moim zdaniem to się opłaca właśnie tak rozwijać bohaterów. No i expy zgarniamy. Patrzcie, kolejne expy, plus ze, plus ze skrzyni. Czar już ten znam. No okej, no niech będzie. Czemu nie? Mogę znać ten czar. Nic nie szkodzi. Tutaj już. Kurde, ale niefartownie.
Ale niefartownie. Kurde, kurde, kurde. Nie chcę tu wchodzić, moi drodzy, bo tracę po prostu dobrą umiejętność, a mógłbym sobie, nie wiem, jakoś inaczej rozwinąć naszego bohatera. Nie chcę namiotu, namiotu medyka, szczerze mówiąc. Wolałbym... U. U, U, U. Powtórzymy sobie. No właśnie. Aha, to mi nic i tak nie da. Mógłbym ewentualnie tym podejść, żeby wziąć yy, na siebie strzały przejąć. Nie, to nic nie da. I tak, i tak. I tak, i tak stracę. No dobra, no niestety. Co zrobić? Mógłbym ich w sumie nie wystawiać na placu boju wtedy. Ale to nie ma co. Jak z expem. Oj Boże, jeszcze dużo expa minie. Musi przelecieć, żeby... Drodzy, żeby coś skurać. Dobra, no i właśnie. I oni mówią, że ja nie zbieram tych artefaktów. No to jest kolejny. Już trzeci bodajże, który bym zebrał. No, wisior mistrzostwa. No. No i, i zastanawiam się, czemu tutaj Findan znalazł cztery. No to kurde. To nie powinienem tego wszystkiego ubierać? O to chodzi? Nie powinienem tego zakładać na siebie? Zaraz sprawdzimy. Nie. No to nie wiem. Nie wiem w takim razie, o co chodzi. Cóż, takie życie. Tu byłem. Na tych wyspach tu byłem. Również. Na tej byłem, tu nie byłem. Na tej wyspie. Jak się tam udać? Aha, tędy zapewne. Dobra, no to lecimy. No i ostatnia wyspa jest tutaj, gdzie jest ten Tiru. Tylko tak jak mówię, no kurka, no jak zdobyć te artefakty w takim razie? Gdzie one są? Może jakiś bug jest w tej grze, który powoduje właśnie coś takiego? No nie wiem. Ale cóż, lecimy dalej. Myślę, że mi to zajmie niedługo. Niedługo będę podróżował w tę stronę. Tym bardziej, że mam ekspert logistykę, mam te buty szybkiej drogi. Przydałyby się jeszcze jakieś inne artefakty, które umożliwiły, umożliwiłyby mi podróżowanie. Język mi się trochę plącze, najgorzej na świecie. O, już tu jestem niedaleko. No i zaraz będziemy kończyć pewnie ten scenariusz, znając życie. Okej. No i jesteśmy tutaj. I oczywiście doświadczenie. Uuu. Ścigaj. Ładnie z tym doświadczeniem tutaj. Czy uda mi się wbić jeszcze poziom? No raczej wątpię, bo tu bardzo dużo bym potrzebował expów.
Okej, myśliwi. Mógłbym sobie ewentualnie ich wziąć. A, to akurat się zwróciło za tamte straty, które, które ponieśliśmy. Oczywiście, że chcę walczyć. Mamy koniki i druidów. Okej, koniki. Jednorożce oczywiście. No i tu też wszystko poodkrywałem. No to nic. Zostało mi innego, jak tylko podejść tam. Zobaczymy. Nie wiem, czy tych artefaktów też nie dostałbym pływając łodzią. W tych statkach, moi drodzy. Tak mi się wydaje, że na tych statkach byłyby te artefakty tutaj. Tak mi się wydaje, no nie wiem. Może zmyślam, ale no... Może przesadzam, no nie wiem. No właśnie, wiele starożytnych artefaktów ukryto na wyspach. No to na wyspach, a nie na statkach. To jest, to jest jakaś zdecydowana różnica, więc chyba to nie chodzi o statki. No ale i tak została mi ostatnia wyspa, na której zapewne jest Tiru, więc zobaczymy. Nie odszukałem tych artefaktów, trochę mnie to denerwuje. Powinienem je mieć, no bo... Nie wiem, nie wiem, moi drodzy. Za bardzo co począć. O, tu mnie jeszcze nie było. No dobra. No to tu jest kolejny artefakt. No to to powinno być chociaż to, tak? I dalej jest, że zero. Hm. To ja już nie wiem. To ja już nie wiem, o co chodzi. Poziom dwudziesty. No już prawie, prawie. Widzę, że mocniejsze stworzenia tutaj bronią tego wszystkiego. O, diabeł. Ale zauważyliście, że jest tutaj bardzo dużo jednostek z Inferno, więc wydaje mi się, że może tu być coś ciekawego na nas czekać. No właśnie, o to mi chodziło. O to mi chodziło.
Demony są szybkie. Śpieszę na pomoc Tiru. Pośpiech, pośpiech i jeszcze raz pośpiech.
No spokojnie, demonki, zaraz was wyłatamy. Okej, no to będziemy się z nim bić w takim razie. Niskie zagrożenie. A, tu jest ten sukub. Okej, zwycięstwo. Co teraz? Ale ta tu podeszła. Wiara. Bardzo niskie zagrożenie. Ja tu mogę wejść do tych statków zapewne. To co mi to da? Tu jest coś, co mógłbym eksplorować? Jakieś tereny? No nic, ale ja tych artefaktów nie znalazłem.
No ale tu już nic nie ma. Jak ja mógłbym znaleźć te artefakty? Ale te łodzie po coś są. Nie wiem, ja już wszystko tu wyszperałem, co mogłem. Dobra, nie rozczulajmy się. Zobaczmy, co się stanie. Aha. O nie! Co się stało?
Alaron ostrzegł mnie zbyt późno.
Kurde. No to ładnie.
Cóż to? Mistrz Tiru?
Okej.
Sukkub mnie zabił. Ukradł serce gryfa i uciekł. Wreszcie Alaron zrobił coś mądrego i przysłał cię tu.
Kurde.
Jak zwykle się spóźnił.
Nie mów źle o zmarłych.
Będę mówił źle o każdym, kto na to zasłużył. Poza tym wkrótce dołączę do niego w zaświatach, gdzie będziemy wymieniać obelgi.
<laughs>
Posłuchaj, muszę się śpieszyć. Dowiedziałem się, że Kabelet odcisnął piętno na dziecku zrodzonym w dniu zaćmienia jakieś dwadzieścia lat temu.
Piętno? Jakie?
Hmm.
Nie przerywaj. Tym dzieckiem była królowa Izabela. Plan Kabeleta polegał na tym, by zmusić ją do urodzenia dziecka. I to właśnie tym dzieckiem musimy się martwić.
No to ładnie. Mesjasz demonów.
Ono będzie mesjaszem demonów, który przemierzać będzie Ashan jako człowiek, ale kryć będzie w sobie moc magii chaosu.
Hmm.
Apokalipsa ucieleśniona.
W rzeczy samej. A teraz słuchaj. Swoje ostatnie siły żywotne zużyłem na artefakt. Zwój. Wykorzystaj go w trakcie rytuału.
Potężny mag.
Rytuału, któremu musi poddać Izabelę potężny mag, który uwolni ją od piętna Kabeleta.
Hmm. Wiemy na pewno, o co chodzi. Mhm.
Ale ja nie jestem czarownikiem.
Znajdź jakiegoś potężnego. Udaj się do Srebrnych Miast i zacznij od Zehira, syna Cyrusa.
No właśnie.
Najpierw jednak zdobądź zwój, który sporządzi.
A potem skontaktuj się z Zehirem. Okej. Widzę, że coś się zacięło. No ale czemu cel niezrealizowany? A, musimy z tą się powalczyć.
Tak, czemu cel? A, uratuj Tiru. No ale te starożytne artefakty. No i jak ja to mam zebrać, mi powiedzcie. Przecież... No nie wiem, nie wiem. Ja coś może źle zrobiłem. Nie mam pojęcia, gdzie są te starożytne artefakty w takim razie. Tutaj nic nie ma. Ja przecież dużo zebrałem. A za zaliczone mi jest to jako zero. To może Biara będzie miała jakieś starożytne artefakty. No nie wiem. Naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, powalczymy z nią. Musimy serce gryfa odzyskać. I może to zrobimy gra bez szybkiej walki, moi drodzy. Powalczymy sobie z nią. Dobra, w ten sposób. A! Oj, moja droga. Biara, poziom piąty, okej. Niech będzie. Dobra, no to o jedną bohaterkę mniej. O, ma tu jakieś duże te... Ja bym mógł jakieś grupowe przyspieszenie. Też w sumie nawet nie muszę, tak naprawdę. Zaraz się tym wszystkim zajmiemy. No właśnie, i chyba powinno, powinien być koniec. I co ty na to? I co ty na to?
Nie zabijaj mnie! Jeśli to zrobisz, magia Tiru umrze wraz ze mną.
Mogę okazać łaskę, jeśli na nią zasłużysz. Oddaj mi zwój, a zdecyduję, jaki ma być twój los.
Kupię swoje życie za cenę rzeczy, której poszukujesz.
Zwój!
Za moje życie.
Z nas dwojga tylko mnie można ufać. Oddaj mi zwój i możesz odejść.
Przysięgasz?
Na mój honor! Na honor Irolan!
Uuu, jak słodko! Nie mogę prosić o bardziej doniosłą przysięgę od elfa.
O Boże. Ja bym ją kaput od razu.
Proszę, zatrzymaj zwój. Ja już lecę. Nie co dzień zabijasz legendarnego smoczego rycerza i uchodzi ci to płazem.
No co za biara. Masakra. Ale odzyskaliśmy zwój.
Gdyby nie wiązała mnie przysięga.
Oj tam te przysięgi, Boże, honor elfów, masakra. Co to ma być, moi drodzy? Ja się pytam, co to ma być? Ale ukończyliśmy misję, moi drodzy. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.